Trzeba umrzeć w Polsce, żeby ludzie zaczęli dobrze o nas mówić.
Oj, mam wrażenie, panie Piotrze, że lubi pan siebie słuchać też, co?
Kiedy polityk nie byłby cyniczny? Gdyby miał odwagę stanąć przed kamerą i powiedzieć: szanowni wyborcy, w rzeczywistości mam was w dupie.
Naprawdę nie ma w pana życiu takich rzeczy, których pan się wstydzi?
Ja po prostu wiem, że ludziom mam coś ważnego do przekazania.
Piotr Tymochowicz, specjalista od kreowania wizerunku i wywierania wpływu na innych. Stał za sukcesami wyborczymi Stana Tymińskiego, Andrzeja Leppera i Janusza Palikota. Znany, ale raczej nielubiany.
Panie Piotrze, ja bym bardzo chciała pokazać, jakim pan jest człowiekiem i żeby pana wreszcie zobaczyć, ponieważ to, co się o panu czyta, blagier, manipulant, specjalista od socjotechniki i od PR-u. I ja się zastanawiam zawsze nad jedną rzeczą, jak to może być tak, że ktoś, kto się profesjonalnie zajmuje PR-em, sam ma tak zły PR. Szewc bez butów chodzi? Jak to jest, panie Piotrze, i dlaczego?
Przede wszystkim dlatego, że nie jestem PR-owcem, po pierwsze. Po drugie dlatego, że nigdy jako człowiek bardzo skromny, wbrew pozorom <laughs> i dość myślę, dobrze, ja się też wstydzę, że jestem czasem zbyt wrażliwy, dlatego też nigdy nie uważałem, że jestem aż tak ważny dla siebie czy dla kogokolwiek, żeby planować, układać strategie, taktyki własnego PR-u. Nigdy tego nie robiłem. Zawsze wychodziłem z założenia, że są ludzie znacznie ciekawsi i ważniejsi ode mnie. To jest zabawne, że im mniej sam się sobą zajmuję, im mniej dbam o własny PR, tym bardziej jestem posądzany o autokreację. Zajmuję się czymś, mam taką przyjemność z tego, że zajmuję się czymś, o czym prawie nikt nic nie wie tak naprawdę. A już na pewno nikt tego nie rozumie.
Bo jest to połączenie neuropsychologii i fizyki kwantowej. I skutki tego połączenia, skutkiem jest inne podejście do PR-u, bardzo kreatywne podejście do PR-u, kreowanie rzeczywiście pewnych rzeczy.
Ale pan, tutaj troszkę mi pan tak ucieka.
Nie, to sięgnijmy sedna.
Troszkę, nie, trochę, zaraz powiem o tym. Nie, nie, że mówi pan o tym, że panu nie zależy na tym, na tym PR-ze i tak dalej.
Bo taka jest prawda.
Myślę, że najbardziej naturalną rzeczą jest to, że człowiek chciałby być lubiany i chciałby być doceniany w jakiś sposób w tym, co pan robi. I tutaj trochę tak jak, no.
Tak, tylko że ja nie mam złudzeń. Kiedyś było mi przykro, kiedyś, gdy byłem atakowany, dawno temu, 20 lat temu, bardzo to przeżywałem. Zadawałem sobie pytanie, za co? Dlaczego jestem atakowany, jeśli coś mi się powiodło?
No ale pan wie za co.
Ja mówię 20 lat temu.
Tak.
Przez te 20 lat, oczywiście nie dość, że wiem za co i dlaczego, niespecjalnie mnie to boli w tej chwili. Doświadczyłem najmocniej nienawiści, tak nazwijmy to po imieniu, wprost, nienawiści. Doznałem wtedy, kiedy chodziłem do szkoły. Kiedy się okazało, że bardzo dobrze mi się wiodło w przedmiotach ścisłych. Wtedy poznałem, co to znaczy zawiść, co to znaczy zazdrość. Następnie, kiedy różne interesy robiłem, wiodło mi się bardzo dobrze finansowo. Poznałem, co to znaczy zazdrość i nienawiść sąsiadów, Polaków.
Panie Piotrze, ale jest tyle ludzi, którym powiodło się lepiej nawet niż panu, tak? Możemy mówić tutaj, że ma pan jakiś kompleks prymusa, tak? I w związku z tym to jest...
Nie, no, prymusem nigdy nie byłem.
No ale w jakimś tam przedmiocie. Natomiast ja ciągle tutaj w jakiś sposób nie wierzę, bo pan mówi o tym właśnie jakimś takim no, nielubieniu, ale ja, że jakimś atawistycznym?
Atawistyczny.
Nie, a ja bym powiedziała coś takiego innego, że dlaczego na przykład ja bym, żeby to było prawdziwe, to ja powiem, dlaczego ja pana do jakiegoś momentu bardzo nie lubiłam i co zmieniło moją optykę, czy w każdym razie mnie zatrzymało.
Okej. No ciekaw jestem sam.
No właśnie. Zawsze postrzegałam pana, tak, jako osobę, która stworzyła, tak, stała za jakimś stworzeniem Tymińskiego, tak, potem za stworzeniem wizerunku Andrzeja Leppera.
Leppera.
I to wszystko również wydawało mi się groteskowe, to mówienie o tych wszystkich, powiedziałabym, akrobacjach manualnych, które pan pokazuje, które mają być. I to mi się wydawało, że jest pan w jakiś sposób też kreatorem takiego świata, w którym mniej są ważne autorytety, mniej ważne są rzeczy merytoryczne, a bardziej zaczynają być no, cynicznie wykorzystywane pewne gesty, pewne przesłony, pewna celebryckość. I w pewnym momencie w telewizji zobaczyłam pana i był to dzień, kiedy odbyła się w telewizji egzekucja Husajna.
I pan był wtedy bardzo poruszony i powiedział pan, że nie chciał pan odpowiadać na pytanie, które dziennikarz zadał na inny temat, ale odpowiedział pan, że nie może pan teraz o tym mówić, ponieważ to, co pan zobaczył przed chwilą w telewizji, pokazuje, że świat staje się, jakby wraca do epoki barbarzyństwa, tak?
Tak, tak było.
I ja wtedy pana zobaczyłam zupełnie z innej strony. Zobaczyłam pana własne emocje. Nie robił pan piramidek, nie pokazywał pan tych wszystkich rzeczy. Zobaczyłam człowieka.
Dobrze, myślę, że niechęć wielu osób, bo umówmy się też, nie przesadzajmy, mam wiele dowodów sympatii na co dzień, tak, od wielu różnych osób.
Ale powiem więcej. Jakiś czas temu we Wprost był artykuł pod tytułem Blagier i jest tam pan w najciemniejszym świetle pokazany, a teraz z kolei niedawno pokazał się pan jako jeden ze 100 najbardziej wpływowych Polaków.
Tak, tak. No tak. Myślę, że to jest mniej więcej pół na pół. Myślę, że tyle samo ludzi mnie docenia, chociaż naprawdę nie zabiegam o to, proszę mi wierzyć. Jak i wiele osób no, wręcz mnie nie znosi, nienawidzi, czego też mam przejawy dosyć często. Chciałbym powiedzieć, że jest w tym pewna prawidłowość. Prawidłowość polega na tym, że nie dotyczy to ludzi, którzy obcują ze mną bezpośrednio. I z tego się cieszę, tak? Dlatego, że nie mam od 20 lat, tak, żadnych przejawów niechęci, złości, rozczarowania od swoich kursantów.
Ja nie chciałam tego pytania zadać, ale kiedy pan tak mówi, to jednak muszę to zrobić, ponieważ mówi pan, że właśnie panu na tym PR-ze nie zależy, nie zależy panu na autokracji. A gdzieś spotkałam się, może zresztą to jest nieprawda, że pan posługiwał się jakimiś wizytówkami nieprawdziwymi, mówił pan o wykształceniu, którego pan nie posiada. No tak nie postępuje. Jeżeli to rzeczywiście jest, jeżeli to by była...
Ależ oczywiście, że to jest prawda. Oczywiście, że to jest prawda, dlatego że... Ale to był eksperyment. To nie było moje życie codzienne, tylko to był eksperyment. I krótko powiem, o co chodziło.
Ale co eksperymentem jest to, że pan powiedział, że pan jest asystentem fizyki, a pan...
Nie, nie to było eksperymentem. Eksperymentem było to, że jako człowiek zajmujący się aktywnie fizyką wpadłem na pewien pomysł. W moim odczuciu świetny pomysł, tak? W jaki sposób wytłumaczyć kwantowe aspekty naszego umysłu. I co zrobiłem? Zrobiłem spotkanie z psychologami w Warszawie. Nie dali mi nic powiedzieć. Po 15 minutach, przez 15 minut tylko trwało to seminarium, wstawali ci ludzie po psychologii, pytali się: panie Tymochowski, Tymochowicz, ale kim pan jesteś? Jakim prawem będziesz tutaj nas pan uczyć czegokolwiek? Jakie jest pana wykształcenie? Skąd, z jakiejś choinki, z której choinki pan się urwał? No tego typu pytania mi zadawali. Tak jakby legitymizacją do tego, żeby wpaść na jakiś pomysł, było formalne wykształcenie. No to zrobiłem sobie taki eksperyment rzeczywiście i w Krakowie za pomocą metod, taktyk edytowania
Czyli po prostu...
Poprosiłem asystentów, żeby raz mnie przedstawiali jako psychiatrę, innym razem, żeby przedstawiali mnie jako amerykańskiego naukowca. Na przykład byłem kompletnie nieznany, więc mogłem sobie pozwolić na pełną dowolność. I wtedy ludzie padali na kolana. Jak usłyszeli, też było spotkanie z psychologami, jak usłyszeli, że pojawił się wykształcony w Ameryce, w Bostonie psychiatra amerykański, to, a mówiłem to samo, co chciałem powiedzieć w Warszawie. To wtedy podchodzili do mnie i mówili, to było boskie, to genialne pomysły pan tutaj ma. Bawiłem się tym, robiłem tysiące, nawet wydrukowałem swoje wizytówki z napisem psychiatra, tak, czy doktor nauk medycznych. No różne, różne zabawy wtedy robiłem, ale to nie było po to, żeby się autokreować, to nie było po to, żeby bawić się tym.
Ale opisał potem pan gdzieś ten eksperyment?
Tak, oczywiście. Po części opisałem to, niektóre z tych eksperymentów opisałem w swojej książce Biblia Skuteczności. To były eksperymenty, a teraz po latach zarzuca się mi, że fałszywie się przedstawiałem. No tak, robiłem to, żeby się...
Dobrze. Panie Piotrze, jakie jest pana wykształcenie? Dzisiaj jest szansa, żeby to powiedzieć.
Tak, oczywiście. Fizyka teoretyka, ale mam gdzieś papierki, tak? Mam gdzieś to, czy jest stempel jakiś. Ja poznałem, przepraszam, że to powiem, ale poznałem tylu kretynów, debili, profesorów różnych wydziałów, że dla mnie osobiście to, czy jest jakiś stempel jakiegoś idioty urzędnika, nic nie znaczy.
Czyli rozumiem, że nie ma pan tego.
Oczywiście, że nie mógłbym w 5 minut pewnie sobie kupić czy załatwić odpowiednie stemple. Proponowano mi zresztą wielokrotnie. Nigdy tego nie zrobię, ponieważ mam w poważaniu papierki, stemple i tym podobne bzdury po prostu, do których ludzie przywiązują jakąś magię, jakąś wagę wielką. Ale po co dyplom?
A do czego pan
Wystarczy wizytówki wydrukować z napisem profesor.
do czego pan przywiązuje wagę?
No właśnie.
No.
Przede wszystkim do paru tylko rzeczy, takich prostych. Chyba najważniejszą rzeczą dla mnie i tego staram się, może nie uczyć, bo to jest zbyt patetyczne, ale uczulać staram się na to innych ludzi. Na to, żeby mieć lustra w domu, żeby, dosłownie, żeby nie uciekać przed lustrem.
Dosłownie?
Dlatego, że, czyli uczulam ludzi na to, żeby postępowali w życiu tak, by nigdy nie unikali swojego wzroku, swojego własnego wzroku na tle luster po prostu.
I pan się nie wstydzi, patrząc w lustro nigdy?
I ja mam tą dziką satysfakcję, że zawsze, ja nie podziwiam siebie wizerunkowo, tak? Nie ma we mnie narcyzmu, natomiast nie mam oporów, żeby patrzeć sobie prosto w oczy w lustrze. I to jest, myślę, bardzo duży komfort psychiczny i proszę mi wierzyć, wielu, wielu ludzi tego nie ma.